Młode, 25 dni. Dam im jedzenie, mają blisko wodę. Na razie w ciągu dnia je będę przekładał na dół, a na noc jeszcze je dam do gniazd. Tutaj jest jeszcze jeden, ten jest 5 dni młodszy. To jest ten, jest 5 dni młodszy. Młody, to jest piąty. A tutaj jest po szpaku takie dwa jaśniutkie. W białym dzióbku jeden, w białym dzióbku drugi. To jest 6, 7. I to możemy już mu zamknąć. I tutaj to jest jeszcze skorupka. To jest po tym moim Hermansie czerwonym. I tu jest jeden taki, wczoraj się wykluł, drugi się powinien dzisiaj wykluć. To było na tyle. Do tego jeszcze jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jajek. Dwa niebieskie, czerwony, czarny. Ten czerwony i czarny to są z jednego gniazda. To jest po tym czerwonym, o i tutaj po tej niebieskiej. A od tej niebieskiej matka była biała, a ojciec był niebieski nakrapiany. Tu. No i to by było na tyle. Obecnie na razie mam 11 par. Tam już ten najwyższy mam dorobioną jedną parę. Tam siedzi na jajkach już. O.